Dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji pomeczowej. Trener drużyny gości, pan Marcin Malinowski, witam serdecznie. Trener gospodarzy, pan Andrzej Sawicki. Bardzo proszę o komentarz do meczu trenera drużyny Unii Turza Śląska.
Co, co ja mogę powiedzieć? Gratuluję na pewno e, drużynie z Polkowic efektownego zwycięstwa. E, a co do nas, no to jedna rzecz, która ciśnie mi się na usta, to jest wstyd i jestem trochę zbulwersowany tym, że e, ci młodzi chłopcy niejednokrotnie nie mają ambicji i to najbardziej e, gdzieś tam mnie boli, przeszkadza i, i dziękuję.
Proszę o komentarz do meczu trenera Górnika Polkowice.
Dziękuję trenerze za gratulacje. E, mówiąc całkiem serio, mm, ja osobiście obawiałem się tego spotkania. Widziałem e, mecze Turzy na, na Lechii Zielona Góra e, z Wartą. Mm, Te wyniki były naprawdę na, na, na styku e, i takim meczem tak naprawdę możesz w naszej, w naszej sytuacji bardzo dużo, bardzo dużo stracić i gratuluję tutaj zespołowi za, za te podejście mentalne do tego, do tego meczu. E, Wykonaliśmy plan, cieszymy się bardzo z tego. E, Wciąż wszystko jest jak gdyby w, e, zależne od nas, z tego się cieszymy. Przeszliśmy naprawdę e, daleką drogę, ale jeszcze, jeszcze do celu nam brakuje, to jest, to jest jasne. Czekamy teraz na, też na rozwój jak gdyby wydarzeń w, w naszej lidze, ale tak naprawdę już od, od jutra koncentrujemy się tak e, na, na meczu w Jeleniej Górze i to jest dla nas e, teraz kluczowe spotkanie. Jeszcze raz gratulacje za, za postawę dla, dla całego zespołu.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.